Siema, zadajemy przechodniom pytania odnośnie Unii Europejskiej oraz o wyborach europarlamentarnych. Korzyści płyną dla Polski z bycia w Unii Europejskiej?
No wiele, wiele rolnicy dopłaty i tak dalej, wszystkie programy unijne.
No wiele, dużo, tak. No, żeby nie Unia, to by nie było tak teraz tutaj wszystkiego, no.
Uważam, że jesteśmy za Unią.
Unia dużo do tego dopomaga.
Korzystała Pani kiedyś z oferty, którą nam daje Unia Europejska?
Tak, nawet mój pies się zgadza jak najbardziej. Pracuję w Narodowej Agencji Programu Erasmus+, który to program bardzo polecam młodym ludziom. Także mnóstwo inicjatyw, sama wyjeżdżałam na wymiany młodzieżowe, robiłam też projekty dla dorosłych, także jak najbardziej.
Na pewno zjednoczenie wszystkich krajów jest jednak większa, jak to się mówi, w całości jest jedna siła. No. I dlatego Unia Europejska no, dla nas jest jednak pozytywnie się, można powiedzieć, liczymy pozytywnie na to, że jesteśmy w Unii. No.
Ile lat Polska jest już w Unii?
20 mamy rocznicę, taką okrągłą, a pierwsza połowa 25 roku to będzie też nasza prezydencja w Unii Europejskiej i wtedy będzie się bardzo dużo działo również dla młodzieży.
No coś koło 20, nie pamiętam dokładnie, ale coś koło 20 lat.
Czy wcześniej? Minus 4 lata.
Zaraz powiem. Nie, <laughs> nie, ale tak serio.
Wydaje mi się, że 23 lata, albo 24.
Nie, 23 chyba, no.
20, ale to prawie.
To 2003, tak? Czy czwarty?
No czwarty.
Czwarty.
Czy wie Pani, kiedy są wybory do Europarlamentu?
Tak, jak najbardziej. W czerwcu od 6 do 9 w różnych krajach jest to różna data. W Polsce to jest 9. Także koniecznie wszyscy do urn.
I czy zamierza Pani głosować w tych wyborach?
Jak najbardziej. Mój pies chyba też, chociaż on nie ma prawa głosu, przyklepie łapą, bo tutaj nam głosuje właśnie.
Dziękujemy. Czy wie Pan, kiedy są wybory do Europarlamentu?
W tym roku, ale dokładnie miesiąca to nie wiem. Chyba to jest albo czerwiec, albo lipiec, nie wiem.
Nie wiem.
Nie jakoś niedługo, albo wydaje mi się, że niedługo, bo widziałam ogłoszenia. Nie znam daty.
A możemy poznać odpowiedź faktyczną?
9 czerwca.
Okej.
Dostrzegają Państwo, co daje nam Unia Europejska?
Czy dostrzegamy? Tak na co dzień to nie są jakieś takie ewidentne. Chociaż w sumie ciężko powiedzieć. Co myślisz? Nie, w sensie w skali lat, takich na przykład powiedzmy, że w skali ostatnich 10 lat, to tak dostrzegam. Tak krótko odpowiadając, no.
Zgadzam się.
Czy korzystali Państwo kiedyś z jakichś programów Unii?
Nie, osobiście nie.
Też mi się wydaje nie, ale wydaje mi się, że z naszego wydziału, jesteśmy na Politechnice Warszawskiej, Nasz samorząd korzystał. Nie jestem pewna w 100%, nie chcę mówić za nich, ale wydaje mi się, że mieliśmy jakieś benefity z tego.
Tak, korzystałam jako rolnik. Korzystałam.
Z dofinansowań?
Tak, dopłaty unijne od hektara, jak również dopłaty dla młodego rolnika.
Pani?
No, u mnie to tylko co z pracy tam, jak dostaliśmy jakieś tam dodatki czy coś, to myśmy dostawali jakieś tam premię większą czy coś.
Ile lat Polska jest już w Unii Europejskiej?
25.
<laughs> Nie wiem, ale już ładnych parę lat.
Tak mogę powiedzieć, że 20 konkretnie, ale to blisko. Kiedy odbywają się najbliższe wybory do Europarlamentu?
No chyba za rok. Czy w tym roku, na jesieni.
Pani tak mówiła pani?
No chyba dobrze mówię.
No, 9 czerwca, ale to blisko. Czy zamierzają Państwo głosować?
Głosować? No tak, chyba tak.
Tak, no. Tak.
Tak mieć taką możliwość, ja chodzę zawsze na wybory i głosuję, tak więc
Tak. Ja też chodzę.
To dziękuję, tyle.
dziękujemy.
Bardzo dziękujemy.
Okej.
Czy zamierzają Państwo głosować?
W takim razie już na pewno.
Tak, tak, zawsze. <laughs>
Dziękuję bardzo.